Siadaj, młodzieńcze, i się rozgość. Wybacz, żeś tyle czekał, ale odkąd medyk przeprowadził zabieg na lesbionie, to ten stał się wrzodem na tyłku. Ale to nieważne. Machnął ręką zarządca miasta. Jestem Rodolf z rodu Bontermandów, pan Landoronu, ale zapewne już to wiesz, bo przybywasz do mnie trzymając podpisane przeze mnie ogłoszenie. Wskazał na zwinięty pergamin w dłoni chłopaka. Jak cię zwą? Dopytał. Mam na imię Aksel, panie. Aksel? Skąd? Znikąd. Nie mam domu. Mhm, mruknął pod nosem Rodolf. Słudzy donoszą, żeś zajmował się chwytaniem duchów. Zmieniłeś profesję. Dla duchów już nie ma nadziei, a za żywe potwory płacą więcej. Co ty właściwie robisz z tymi potworami? Sprawiam, że stają się posłuszne, a potem co? Rzucasz im patyk, a one ci go przynoszą. Cóż, zależy od potwora. Jeden przyniesie patyk, a drugi ludzką rękę. Przekonałeś mnie, młodzieńcze. Masz tę robotę. Aksel po wyjściu z komnaty Rodolfa przystąpił do pozyskiwania informacji od osób, które rzekomo widziały potwora, kiedy ten nocą przemierzał ulice miasta. Nie wszystkim opisom jednak mógł dać wiarę. Jeden z mieszkańców opisał istotę, która przypominała mu kozę. Byli też tacy, co mówili o bestii o posturze człowieka z długimi kłami, wielkimi żółtymi ślepiami i szponami niczym sierpy, co już świadczyło o pewnym gatunku potwora. Natomiast strażnicy, którzy brali udział w pościgu za bestią, mówili, że próbowali dopaść przerośnięte humanoidalne cielsko, które miało na sobie strzępy ubrań i potrafiło świetnie wspinać się na budowlę. Z tego samego powodu straż nie mogła pochwycić maszkary. Zaklinacz nie omieszkał też udać się do kostnicy, żeby zbadać ciała ofiar. Wieczorem zaś postanowił odwiedzić karczmę i przepytać miejscowych w zamian za kufel piwa. Aksel przekroczył próg karczmy z szyldem Pijany służbista. Przysiadł się do stolika, przy którym siedziało trzech zmęczonych codziennością mężczyzn. Tamci natychmiast się poderwali. Siadajcie! Uniósł głos, zwracając na siebie uwagę prawie całej gospody. Siadajcie, chcę wam postawić piwo. Tamci szybko zmienili zdanie, a większość gapiów wróciła do swoich zajęć. Mam mało czasu, więc się streszczajcie. Co wiecie o grasującym nocą potworze? No więc, panie... Ee... Zaczął siedzący naprzeciwko chudzielec. Prosiłbym o więcej szczegółów. Spojrzał na niego chłodnym wzrokiem Aksel. Edek go widział, jak kartofle obierał. Kim jest Edek? To nasz kompan. Zawsze w czwórkę pijemy, ale Edek teraz boi się wychodzić. Gdzie jest Edek? Wtedy ktoś wbiegł do karczmy. Ludzie, ludzie! Edek nie żyje! Bestia go zeżarła.
Wszyscy z karczmy wybiegli na ulicę, ale Axel kazał wracać im do środka i zablokować wejście. Oczywiście nie wszyscy posłuchali, zwłaszcza kompanii Edka od kufla. Na miejscu przy starej drewnianej chacie stało kilku kuszników, rozglądających się nerwowo w różnych kierunkach. Przejścia nie ma! Krzyknął jeden z nich do Axela, podczas gdy reszta przybyłych strażników rozpierzchła się między budynkami, szukając tropów potwora. Żołnierzu, zrób mi przejście. Posiadam w tej sprawie większe uprawnienia niż ty. Niby z czyjego rozkazu? Rodolfa Bontermanda. A, to wyście ten zaklinacz. Chodźcie, mistrzu, odparł zmieszany. Ciało Edka było delikatnie ujmując w stanie nieprzeznaczonym do oglądania okiem przeciętnego śmiertelnika. Axel rozpoczął oględziny zwłok i wnętrza chaty, próbując odtworzyć przebieg wydarzeń. Nim zdążył dokończyć, ktoś w oddali zawołał. Bestia atakuje! Tłum z widłami i pochodniami osaczył bestię, która nie podejmowała pochopnych działań. Stała niczym posąg, ale była gotowa do przeprowadzenia błyskawicznego kontrataku. Axel widział, jak przez szponiaste, owłosione łapy przepływa napięcie. Raz kurczyła mięśnie, a raz rozluźniała, oczekując na odpowiednią chwilę. Z jej pyska, który przypominał pysk nietoperza, sączyła się szara ciecz, gęsta jak flegma. Znalazło się kilku śmiałków, którzy próbowali zostać bohaterami, ale ich chwila chwały okazała się krótsza niż knot świecy. Na widok tryskającej posoki reszta nie zamierzała pójść w ślady niedoszłych wybawców. Uciekli jak stado staren na widok wilczej watachy. Kilka bełtów pomknęło w cel. Ciężko stwierdzić, czy pociski trafiły bestie, czy może nie zdołały się przebić przez skórę. Strażnicy cofnęli się, a Axel został na pierwszej linii. Zaklinacz potworów zdjął szatę wędrowca, odsłaniając skrywane pod tkaniną wyposażenie. Dwa krótkie miecze spoczywały przy jego pasie po lewej i prawej stronie. Jego szczupłe ciało pokrywała kolczuga, do której zostały przymocowane metalowe płytki, na których namalowano mistyczne symbole, które pulsowały niebiesko-złotym światłem. Bestia wlepiła w nie swoje spojrzenie. Wyglądało to tak, jakby się dekoncentrowała. Nagle głośno zawarczała, plując szarą cieczą w stronę Axela i zaatakowała. Pulsujące światło zmieniło się w stałe, kiedy ta się zbliżyła. Ostre pazury niemal sięgnęły zaklinacza, ale ten zdążył zejść z linii ataku i rzucił w przeciwnika fiolką z ekstraktem ziołowym, który uwolnił się podczas pęknięcia szkła. Axel bezskutecznie próbował wpłynąć na jej umysł zaklęciem. Bestia obaliła zaklinacza, wydając przy tym piszczący skowyt.
Nastała chwila ciszy, gdy potwór leżał na Akselu. Kiedy ten strącił go z siebie, strażnicy z powrotem zbliżyli się do miejsca potyczki. Kiedy spostrzegli, że monstrum nie żyje, nie szczędzili ostrego słownictwa. Jeden z nich, podoficer straży niejaki Markus, podszedł i pomógł wstać Akselowi, który niewiele widział ze względu na ciemnoczerwoną breję na jego twarzy. Mistrzowska robota, zachwalił Markus. Gdyby była mistrzowska, to bestia by żyła. Ja byłbym czysty, a ta trójka, wskazał na ciała, leżałaby w swoich łóżkach, a nie martwa na bruku. Markus nie wyglądał na zmartwionego z powodu ofiar. Problem został zażegnany i tylko to się liczyło. Posprzątajcie to, wydał rozkaz swoim ludziom. Chwila, powstrzymał go Aksel. O co chodzi? To nie ten potwór, oznajmił zaklinacz, oglądając szpony truchła. Tłum z widłami i pochodniami osaczył bestię, która nie podejmowała pochopnych działań. Stała niczym posąg, ale była gotowa do przeprowadzenia błyskawicznego kontrataku. Aksel widział, jak przez szponiaste, owłosione łapy przepływa napięcie. Raz kurczyła mięśnie, a raz rozluźniała, oczekując na odpowiednią chwilę. Z jej pyska, który przypominał pysk nietoperza, sączyła się szara ciecz, gęsta jak flegma. Znalazło się kilku śmiałków, którzy próbowali zostać bohaterami, ale ich chwila chwały okazała się krótsza niż knot świecy. Na widok tryskającej posoki reszta nie zamierzała pójść w ślady niedoszłych wybawców. Uciekli jak stado staren na widok wilczej watachy. Kilka bełtów pomknęło w cel. Ciężko stwierdzić, czy pociski trafiły bestie, czy może nie zdołały się przebić przez skórę. Strażnicy cofnęli się, a Aksel został na pierwszej linii. Zaklinacz potworów zdjął szatę wędrowca, odsłaniając skrywane pod tkaniną wyposażenie. Dwa krótkie miecze spoczywały przy jego pasie po lewej i prawej stronie. Jego szczupłe ciało pokrywała kolczuga, do której zostały przymocowane metalowe płytki, na których namalowano mistyczne symbole, które pulsowały niebiesko-złotym światłem. Bestia wlepiła w nie swoje spojrzenie. Wyglądało to tak, jakby się dekoncentrowała. Nagle głośno zawarczała, plując szarą cieczą w stronę Aksela i zaatakowała. Pulsujące światło zmieniło się w stałe, kiedy ta się zbliżyła. Ostre pazury niemal sięgnęły zaklinacza, ale ten zdążył zejść z linii ataku i rzucił w przeciwnika fiolką z ekstraktem ziołowym, który uwolnił się podczas pęknięcia szkła. Aksel bezskutecznie próbował wpłynąć na jej umysł zaklęciem. Bestia obaliła zaklinacza, wydając przy tym piszczący skowyt.
Nastała chwila ciszy, gdy potwór leżał na Akselu. Kiedy ten strącił go z siebie, strażnicy z powrotem zbliżyli się do miejsca potyczki. Kiedy spostrzegli, że monstrum nie żyje, nie szczędzili ostrego słownictwa. Jeden z nich, podoficer straży niejaki Markus, podszedł i pomógł wstać Akselowi, który niewiele widział ze względu na ciemnoczerwoną breję na jego twarzy. Mistrzowska robota, zachwalił Markus. Gdyby była mistrzowska, to bestia by żyła. Ja byłbym czysty, a ta trójka, wskazał na ciała, leżałaby w swoich łóżkach, a nie martwa na bruku. Markus nie wyglądał na zmartwionego z powodu ofiar. Problem został zażegnany i tylko to się liczyło. Posprzątajcie to, wydał rozkaz swoim ludziom. Chwila, powstrzymał go Aksel. O co chodzi? To nie ten potwór, oznajmił zaklinacz, oglądając szpony truchła. O poranku komnatę Aksela odwiedziła pierwsza dama Landoronu, Amelia, żona Rodolfa. Dzień dobry pani, cóż za zaszczyt, rzucił na przywitanie chłopak. Usiądźmy na chwilę, zaproponowała, wskazując na stolik przy ścianie. Czym mogę służyć? Właściwie to niczym. Chciałam ci tylko podziękować za to, że pozbyłeś się zła, które dręczyło nasze miasto. Wybacz pani, że przerwę, ale zlecenie, które przyjąłem, dotyczyło innego potwora. Ten, którego zabiłem, zadał inne obrażenia w porównaniu do tych, które zobaczyłem w kostnicy. Jestem pewien, że za wcześniejsze wydarzenia jest odpowiedzialne coś innego. Posłuchaj mnie, Akselu. Świetnie wywiązałeś się z powierzonego ci zadania. Na pewno tylko ci się zdaje, że to inny potwór. Oto złoto. Dwa razy tyle, ile obiecał ci mój mąż. Wyjęła sakwę i położyła na blacie. Weź je, opuść miasto i żegnaj. Zlecenie zostało zakończone. Aksel pokornie opuścił dwór Bontermandów, ale nie opuścił miasta. Zdecydowanie nie spodobała mu się rozmowa z Amelią. Oczywiście z grzeczności zabrał złoto ze sobą, ale czuł, że ta cała bestia to grubymi nićmi szyta intryga. Pozostało mu tylko jedno – obserwować Amelię. Nie mógł zbyt blisko podejść do dworu władcy, bo oficjalnie przebywał poza miastem, ale domyślał się, że prędzej czy później pani Bontermand opuści swoją bogatą siedzibę. Cierpliwość Aksela w końcu się opłaciła. Dostrzegł trzech podejrzanych mężczyzn kręcących się w pobliżu dworu. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że patrzyli się w stronę okna, w którym pojawiła się w czarnych, jak bezgwiezdna noc włosach Amelia. Kiedy ich spojrzenia się spotkały, trójka umięśnionych mężczyzn ruszyła w nieznanym kierunku, a za nimi ruszył Aksel.
W ciasnej, brudnej alejce miało miejsce podejrzane spotkanie. Pani Bontermant, znajoma trójka łotrzyków i ktoś jeszcze. Ktoś, kto wyglądał na pierwszy rzut oka na urzędnika. Dobrze ubrany i dubnie wyprostowany. Amelia wręczyła mu sakwę ze złotem, ale dużo większą niż otrzymał Axel. Jegomość udawał, że podarunek bardzo mu ciąży i posyłał przy tym szeroki uśmiech do Amelii. Ta dużo mówiła, ale Axel stał za daleko, żeby cokolwiek zrozumieć. Wyglądało to, jakby coś im zlecała. Coś bardzo ważnego, gdyż energicznie wymachiwała przy tym rękoma. Przywódca tej małej zgrai próbował uspokoić zleceniodawczynię. Wskazywały na to subtelne gesty, zapewne połączone z kwiecistą mową. Następnie kazał swoim ludziom odejść. Zamienił kilka słów z Amelią na osobności i spotkanie dobiegło końca. Kolejny poranek w Londoronie również nie należał do spokojnych, a wszystko to za sprawą trzech ciał znalezionych w pobliżu targowiska. Na miejscu był już Axel, który postanowił wyjść z ukrycia, tym bardziej, że nieszczęśnicy byli pracownikami Amelii. Nie miał pojęcia, w co pogrywa ta kobieta, ale pewny był jednego – sytuacja wymyka się spod jej kontroli. Młodzieńcze! Zawołał Rodolf. Myślałem, że problem został już zażegnany i możemy spać spokojnie. Nie został zażegnany i tłumaczyłem to pańskiej małżonce, lecz ona upierała się, żebym zakończył swoją pracę. Na całe szczęście nie posłuchałem tego polecenia. Jak to? Zakończyć pracę? Amelia! Krzyknął. Drogi Rodolfie! Zaczęła bezskutecznie. Milcz! Porozmawiamy później. W czasie kłótni małżonków Axel w tłumie dostrzegł kogoś znajomego. Późnym popołudniem Axel postanowił odwiedzić wielmożną Amelię. Strażnik przed jej komnatą nie miał jednak ochoty go wpuścić. Stać, ty do kogo? A czyja to komnata? Pani Amelii, odparł, zmierzywszy wzrokiem Axela. W takim razie idę do pani Amelii. Posłał sztuczny uśmiech strażnikowi. Dostałem bezpośredni rozkaz od mojej pani, żeby nikogo nie wpuszczać. A ja dostałem bezpośrednią dyspozycję od zarządcy miasta, że gdyby ktoś sprawiał kłopoty podczas prowadzenia śledztwa, to mam mu donieść na taką osobę. Strażnik mruknął coś niezrozumiałego pod nosem. Następnie delikatnie zapukał i poinformował, że ma gościa. Axel wchodząc od razu przeszedł do konkretów. Co wielmożna ukrywa przed całym Londoronem? Ty nic nie rozumiesz. Dobrze ci radzę, opuść miasto. To groźba? Niestety krzyki dochodzące z wnętrza pałacu przerwały przesłuchanie.
Od kuchni aż do wielkiej sali rozciągała się zygzakowata, czerwona, mokra ścieżka. Na jednym z dużych stołów leżał Zygfryd, który został rozpoznany po swoim kucharskim fartuchu. Jego jama brzuszna została wypatroszona. Teraz tylko nafaszerować kaszką, pomyślał Aksel. Chłopak, wyczuwając dziwny zapach, skierował się do kuchni. O co chodzi? Zapytała Amelia. Może ty mi powiesz, pani? Spojrzał na nią spod byka. Strażnik próbował wkroczyć między nich, ale ta go powstrzymała. Dlaczego w kuchni unosi się zapach Invehitur monstrumos? Ktoś tu chyba przemyca nielegalne zioła. Amelia nie zdążyła odpowiedzieć, bo zbroja zaklinacza zaczęła delikatnie pulsować. Jest w tym budynku. Podejrzewam, że na niższym piętrze. Nie musieli długo czekać, żeby potwierdzić jego przypuszczenia. Odgłosy walki dobiegały z klatki schodowej. Aksel ruszył. Bestia uciekła. Znikła tak szybko, jak się pojawiła. Kilku strażników zostało ciężko rannych, ale medykom udało się ustabilizować ich stan. Jedyną ofiarą był kucharz Zygfryd. Aksel miał ochotę donieść na Amelię do Rodolfa, ale nie popierając słów dowodami, mógłby stać się obiadem dla potwora. Jednak los postanowił rozdać kolejne, niesprzyjające Londoronowi karty. Następnego dnia całe miasto zostało zbudzone dźwiękami dzwonów. Zdezorientowani mieszkańcy wychodzili ze swoich domów, aby sprawdzić, co się dzieje. Na ulicach roiło się od straży, która otrzymała następujący rozkaz: przeszukać każdy dom. Gdyby ktoś stawiał opór, zastosować środki konieczne. Ludzie Rodolfa się nie patyczkowali, bili, potem pytali, a czasem dokonywali rewizji trupów. W tym całym szaleństwie chodziło tylko o jedno – znaleźć bestię, która rozszarpała wielmożną Amelię w jej własnym łożu. Poranki w Londoronie nie zwiastowały nadziei na nadejście lepszych czasów. Dźwięk dzwonów ponownie towarzyszył mieszkańcom, choć większość z nich nie zmrużyła oka tej nocy, jakby czuli, że wydarzy się coś złego. Tym razem cała straż otaczała pałac, więc mieszkańcy nie musieli obawiać się przemocy ze strony żołnierzy. Stała się rzecz dla miasta tragiczna. Rodolf Bontermant wyskoczył z balkonu z pętlą zawieszoną na szyi. Akselowi pewne pytania nie dawały spokoju. Gdzie był Rodolf, kiedy Amelia zginęła? Dlaczego kucharz eksperymentował z ziołem, z którym potrafi obchodzić się jedynie garstka ludzi i dlaczego zaraz potem zginął? Jednak wszystkie odpowiedzi odeszły wraz z ostatnim oddechem ofiar. Choć w zasadzie była jeszcze jedna osoba, która mogłaby połączyć ze sobą kropki. Aksel udał się w miejsce spotkania Amelii i jej podejrzanej bandy.
Dobrze się ukrywasz. Kto by pomyślał, że kogoś odpowiedzialnego za zamach stanu znajdę w zatęchłej piwnicy ze szczurami. Spokojnie, nie szarp się. Jesteś dobrze związany. Niczym bestia. Człowieku, czego ty ode mnie chcesz? Jaki zamach stanu? Widziałem ciebie, twoich już martwych sługusów i Amelię. Wręczała ci mieszek ze złotem. Potem potwór zaczął wściekle atakować. Z tego co wiem, to nigdy wcześniej nie był aż tak aktywny. To nie tak. O, a jednak coś sobie przypominasz. To nie tak miało wyglądać. Chcieliśmy temu wszystkiemu zapobiec. Byliśmy blisko. Blisko czego? Gadaj wreszcie wszystko, co wiesz. Zniecierpliwił się Axel. Kiedyś byłem szanowanym królewskim alchemikiem. Twój życiorys akurat mnie nie interesuje, przerwał Axel. Musisz wysłuchać mnie od samego początku. Niech stracę. W takim razie zamieniam się w słuch. Wszystko stało się jasne. Alchemik Jeremus był ostatnim elementem układanki. Bestią był Rodolf. Przeklęty człowiek potrzebował zaklinacza, żeby pozbyć się klątwy. Dlatego nie wynajął łowcy nagród. Amelia miała wątpliwości co do skuteczności Axela, więc zapłaciła Jeremusowi za sprowadzenie innej bestii. Chciała sprawdzić, czy chłopak ją odczaruje, czy zabije. Kiedy jej obawy się sprawdziły, zapłaciła Axelowi, żeby wyniósł się z miasta, bo bała się o życie Rodolfa. Kiedy Rodolf zamienił się w bestię, poszedł za zapachem jak po nitce prosto do ludzi alchemika. Kiedy ten pomysł się nie powiódł, Jeremus przekazał Amelii Invehitur Monstrumos, roślinę, która odpowiednio przygotowana w odpowiedniej proporcji potrafi uśpić drzemiącą w przeklętych ludziach bestię. Kucharz użył większej dawki i otrzymany efekt był odwrotny do zamierzonego. Rodolf był tak pobudzony, że zabił swoją żonę i powiesił się z rozpaczy.